No, najważniejsze jest boisko. No, my tutaj się spotykamy po to, żeby trenować przez cały tydzień i w soboty się spotkać i grać mecze ligowe. No, a to ostatni raz zrobiliśmy w listopadzie, także no, jest ogromny głód i szkoda, że no, nie mieliśmy okazji wiosną wybiec na boisko. Rzeczywiście ta radość jeszcze jest taka jakby stonowana, bo nie mieliśmy okazji nawet na ten temat się spotkać, porozmawiać nawet, także ciężko mi powiedzieć o atmosferze związanej dokładnie z tym awansem. No, rzeczywiście głód piłki, głód grania jest ogromny i no, liczę, że jak najszybciej wrócimy do niego.
Jakie są wasze, twoje przede wszystkim przemyślenia co do tej trzeciej ligi po tym jednym sezonie takim trochę udanym, trochę nieudanym, no tam też spadliście trochę przy takiej nie do końca jasnej atmosferze. Jest chęć rewanżu?
No, oczywiście tamten sezon gdzieś tam no, na pewno musimy czerpać z niego naukę. No, to jest jakby doświadczenie, no, musimy być mądrzejsi. Widać, że do końca trzeba walczyć, grać, bo wiele sytuacji jest też takich, no, które nie tylko tyczą się naszej ligi, naszego grania. No, akurat wtedy spadało dużo więcej zespołów z drugiej ligi, co spowodowało naszą degradację, gdzie w normalnych okolicznościach byśmy się utrzymali. Także na pewno byśmy chcieli w dużo lepszy, taki solidniejszy sposób się gdzieś tam zapisać się, jeżeli chodzi o kontekst tej trzeciej ligi w przyszłości.